No na rozprawę mi tak się pan nie zjawi, tak powiem.
Ale panie... O, afera jakaś.
Przyjmijmy.
Przepraszam, co tu się dzieje?
Dobry, dobry.
Pan generał.
Co tu się dzieje?
Panie generale.
Ale nie wyprowadzaj mi z równowagi, bo sama wiesz jak jest.
Dobrze, tak jest, tak jest, tak jest, generale.
Wróciłaś ze szkoły?
Tak.
Widzę, że tornister.
To ja mam takiego przyjaciela, który byłby w stanie ci pomóc. Czy podałby...
Dobra jednak. Co jest grane, ty?
Witam pana prawnika, proszę przyjechać pod doj. Właśnie omawiamy pewną kwestię.
Ja, jasne.
Dobra, będę tym. Będę jebanym prawnikiem. Mamy już content dzisiaj. Dzisiaj jest content, będziemy prawnikiem pierdolonym. To jest to. To jest to, czego było potrzeba było. Kontencik. Prawnik w mundurze? Nie no, właśnie zaraz zmienimy. Idziemy garnitur. Albo nie, w chuj, bez garnituru. Czekajcie, wszystko jest dobrze ustawione. Teraz kamerę zmniejszymy. A taką.
To spoko.
Dzień dobry, prawnik Pietruszka.
Dobry.
Dzień dobry.
Siemano, Pietrucha.
Czy pan mnie będzie
Dzień dobry, prawnik Pietruszka, w czym mogę pomóc?
No właśnie negocjujemy <laughs> o niepełnosprawnych, no nie? Właśnie próbuję na dofinansowanie na ciebie dostać.
Czy on faktycznie u ciebie pracuje?
Tak.
Jeszcze nie, aczkolwiek jest na dobrej drodze. Bardzo się stara, jest mega miły.
A jakiś problem, proszę pana? Co?
Nad prezencją musisz popracować u niego, wiesz?
Co to znaczy?
No na rozprawę mi tak się pan nie zjawi, tak powiem.
Ale panie, kurwa, gorąco jest, to jak mam się zjawić? Gorąco mi jest.
Najlepiej to w ubraniach.
No a ja nie jestem? Buty mam.
No buty pan ma, skarpetki też, owszem.
Oraz
Nawet dwie pary.
Ty, Ale te gacie musisz kurwa zmienić, bo one są lekutko kurwa zasrane.
Faktycznie. Pokaż.
To nieważne.
Taki pas startowy jak na Zancudo.
No w takim razie w czym problem?
No panie sędzio, wysoki sądzie.
No ja nie wiem, w czym problem, no jakby mi się wydaje ten pomysł bardzo fajny i dlatego chcę go podrzucić wyżej, żeby to poleciało. Można coś takiego wprowadzić, mi się wydaje.
No to jak Foxik mówił, że spotkanie za pół godziny, jak macie czas i tak stoicie, widzę, że was nie napastują, możecie przegadać to i ten, ja będę jakby w kontakcie, czekał na waszą tam opinię, ale wydaje mi się, że no to jest super, no bo no wiecie, na czym te renty polegają, tak? No nie oszukujmy się.
No
Często są nadużywane w nieodpowiedni sposób, a ci, którzy naprawdę potrzebują pomocy, tak jak Rico Tico, który z nami przyszedł, Który jest nieskazitelnym obywatelem, po prostu ma różne schorzenia.
no właśnie.
Idę po garnitur.
Cierpi.
Nieskazitelnym, tak.
Dobra, ubiorę garnitur. Czy mundur?
No zostaw ten tablet, zostaw.
Pożycz 100 dolarów.
Ile?
Stówę.
Odłóż ten tablet, proszę cię, nie rób siary przy plach.
Dobra, dobra. Znaczy nie będę tutaj mówił, ale no taki...
Kurwa, rura ty.
Chuj w ten garniat, mundur?
To mogę mundur założyć. Nie mogę, nie mogę, nie mogę ten WQ. Ale nie, na razie zakładam garniak z tego powodu, że będę adwokatem, tak? I będziemy na pierwszą misję, kurwa, adwokacką jeździć. To jeszcze do Chmielarza zadzwonię. Nie odbiera. 18 lat, dobrze pamiętam tamtą noc. Dobra, tylko teraz taki garnitur, czy taki? Chyba tamten, nie? Taki bardziej adwokacki. Walimy tamten. Nie pisz takich rzeczy, stary, na tym, na Twitchu. Dobra, dajmy ten na razie.
Gdzie, kurwa?
Ja pierdolę.
Dzień dobry. Chciałem tylko powiedzieć, że już mam garnitur. Mam już garnitur, jak coś.
No i teraz
Bierze pan ten samochód, już.
Już chwilę mam telefonu. Ej, dzień dobry.
Co tam, siemano?
Siemano, Pietruszka z tej strony.
Siemano, siemano, Pietrucha, co tam?
Co robisz?
Załatwiam sobie interesy, kurwa, kręcę się pytają jeszcze.
No dobra, dobra.
No, a ty co masz problem?
Coś konkretnego robisz?
Kurwa, pcham gips w miasto. Troszeczkę Mefistofelesa mam.
Ja zostaję adwokatem.
Jak to adwokatem? Ty, Pietruszka, adwokatem zostajesz?
Tak.
Ale że co, u grubasa w kancelarii?
Tak.
O, a gdzie teraz jesteś?
Na doju.
A co się dzieje na doju?
Przyjedź.
Dobra, jadę.
Dobra, jakiś melonik albo kapelusz? Ogarnie się.
Pan bierze ten samochód, już.
Jasne.
Może te sprawy ważne adwokackie.
Coś dzwońcie do mnie.
Dziękujemy.
Chodź, Pietruszka, z nami.
Do widzenia.
Mamy niezły pomysł.
Gdzie jedziecie? Gdzie jedziecie?
Ty, jedziemy, kurwa, pomalować graffiti na tych, na różnych ośkach.
A zrobisz ze mnie adwokata?
Dawaj, siadaj.
Ty, tylko...
Siema, Gamora!
Nie ma...
Ty, ej, zrobisz ze mnie adwokata?
No, wiesz,
Ale jesteś odjebany, pięknie wyglądasz.
Zrobisz ze mnie adwokata?
Ale Diamond, kurwa, masz
Damy radę, Pietruszka, ale na razie siadaj.
Co tam, Pietrucha?
Na razie na praktyki bez ze mną chodził, na cele.
Jedziesz z nami?
A gdzie jedziecie w ogóle?
chuj, to ja muszę się przebrać, jak nie będę ten, to czekaj.
No.
Jeździmy po tych całych gangów i tak, na przykład do Wagosów jedziemy, piszemy graffiti, tylko balasi, pieprzyć się Wagosi.
Na razie tak, chodź.
Do balasu jedziemy pisać pieprzyć się balasi, tylko zieloni. I tak kółko, nie? I wszędzie tak. I w końcu będzie się coś działo.
<laughs> No nieźle, rozkręcili bify międzyekipowo, no, zajebista kminka.
No właśnie, w końcu się coś będzie działo na mieście, a nie tylko całowanie po rączkach.
O, a co, nic się nie dzieje na mieście? Ja słyszałem, że podobno na getcie to się kurwa napieprzają do chuja cały czas.
To wykorzystamy moment konsternacji jak więźnie w Górniczej Dolinie.
Dawajcie, dawajcie, no co wy kurwa stoicie jak widły w gnoju.
Dawajcie, jedźcie za nami, po prostu weźcie tam to auto za nami.
No to dobra, to chodźcie, my pojedziemy diamencik z Pietruszką, bo tu chyba już nie ma miejsca.
jedźcie.
Dobra.
Polecimy. No.
Tu jest jedno miejsce jeszcze.
Furę miałem tam, chodźcie tam.
Czekaj, ja muszę się przebrać, ja muszę się przebrać.
Pójdź sobie do kardilera i tam sprawdź sobie fury.
No,
On się musi przebrać, Pietrucha się musi przebrać jak coś.
Jak coś, to wyślijcie GPS-a, jak coś to ja mam spreje. Mam spreje, mam wszystko.
Ja też
Tylko musimy po prostu na bas grać tam na szybkości coś.
Jak to twoje rendezvous?
Znaczy nie było rendezvous, kupiłem jej najdroższą torebkę, sukienkę.
Co się ubrać? Co się ubrać? Mundur chcecie? Jakoś normalnie.
Boże, Pietrucha, jaki ty jesteś przystojny.
Dziękuję.
O, nie mogę się napatrzeć.
<laughs> Dawaj ten płaszcz, błagam cię. <laughs> I zdejmuj gacie.
Nie mogę tego płaszcza, weź o co.
Czemu nie możesz tego płaszcza?
Zakaz ma.
A pokaż ten płaszcz na chwilę. Kurwa, ile... No co jest w tym płaszczu nie tak?
No właśnie nie wiem, kurwa.
Może
No ma tylko opaskę zwykłą.
A co ta opaska znaczy niby?
No, to bo ja... No nie, nic, po prostu czerwona opaska, jak opaska, nie?
No, a znaczy nie, bo to źle fituje z tą twoją czapeczką po prostu.
A bez czapeczki nie możesz sobie tak latać.
No nie wiem właśnie.
A weź pokaż jeszcze raz na ten
Pokaż czapeczkę.
No.
No z tym to troszeczkę może źle to jest, to troszeczkę może źle.
No ale tak?
Tak jest okej.
Tak jest okej, myślę, że w majteczkach jest okej.
<laughs>
W slipeczkach.
Dobra, to idziemy.
Dobra.
No dobra, to jadymy, jadymy.
A ty dzisiaj, Pietru, jakiś taki za spokojny jesteś. Wczoraj chciałeś gwałcić, podpalać miasto.
Dobra, kurwa, już daj mu chwilę pobyć normalnym.
Okej, okej.
Zły nie, bo dzisiaj jestem przyjebany lekko, wiesz, zmulony, ale się zaraz odmulę.
Ej, ja też jestem dzisiaj przyjebany.
Ej, widzisz co, ja też jestem dzisiaj taki przyjebany jakiś.
Nie, ale ja też.
Ej,
ja też jestem przyjebany dzisiaj.
Ej, jest dzisiaj jakaś retrogradacja Marsa, kurwa, czy coś po prostu.
Nie, ja jestem bardzo zmulony, w chuj jestem zmulony jakiś.
Ale ja też tak mam, jestem jakiś taki nad wyraz spokojny, kurwa, jakiś taki, nie wiem, jakbym nie był sobą.
Jest dzisiaj dość ślisko.
Dobra, wyzwanie ci tych chłopaków.
Na które getto jedziemy? Może na Wagosów najpierw. To dawaj, na zielonych, tak? Na których? To poczekajcie na nas. Chuja nam zrobił, jak my jesteśmy na dwie fury.
Po lewej albo po prawej.
Dobra,
Yeah.
Ale na których zielonych? Tam na tym kółku, czy na... Dobra, widzę.
Tutaj, tutaj są.
Co namalowali? Gdzie on namalował coś?
Wagos, tam po lewej.
Gdzie wy namalowali?
Na oknie.
Ej, i jak oni się nazywają ci, co tutaj są?
Od kiedy się graffiti na oknie
CGF, CGF.
CGF.
Dobra, dobra.
Pisz coś jeszcze, napisz, że CGF-y to kurwa te, nie?
A macie jedną puszkę? Macie jedną puszkę?
Tak, no ja ci dam nawet dwie. Macie tutaj u mnie, trzy puszki daję.
Dobrze on wygląda. Ja mam kurwa naprawdę tak dopierdoloną postać kurwa zrobioną. Nie wiem, czy kurwa ona nie lepiej od chmielarza kurwa wygląda. Ale wiecie co? Bardziej mi się podobał mundur. Bardziej mi się podoba mundur niż to. To jest spoko, ale mundur chyba lepszy, co? Na razie to tak polatamy.
Jak to? Przecież to jest dobre.
Ale nie, no chujowo, chujowo po prostu. No i baj, nie ma. Co jest?
Zaraz będzie, spokojnie.
Ty.
Ja też chcę pomalować.
Ty.
Ej, Bison, my napisaliśmy to samo dokładnie, kurwa.
Ej, bez kitu.
Kurwa, co to takie małe?
Dobra.
Namalujesz kurwa na Uwagosu.
Ja zwierzę.
Dawaj na Wagosu teraz. I Gamora też.
Napisałem.
Kurwa durnie.
CG,
Tam sobie napisali. A Wagosy są gdzie indziej w ogóle, kurwa. Ej, Wagosi są gdzie indziej, Wagosi są w ogóle gdzie indziej, tam przy plaży.
Ej, właśnie ja to chciałem napisać, ale zmieniłem na na żółte. Dokładnie to chciałem napisać. A czemu? Czy ty mi umniejszasz?
Petruska?
No?
Czy co oni to? Kocham się.
Ja ciebie też kocham. Ale mówię ci poważnie. 22. Albo zostaję, albo...
Co 22?
Albo zostaję adwokatem, albo katem.
Ale to... Kogo dzisiaj chcesz skatować, co?
Babę! Babę! Dobra, kogo mam zwyzywać?
Co?
Kogo mam zwyzywać na graffiti?
No nie mam pojęcia, ja nie mam... Ty, a masz jedną puszkę więcej? Ej, Rubi, masz jeszcze te puszki ogólnie?
Jebać. Kogo miałem zwyzywać? Kogo?
Weź mi daj ze dwie.
Dziękuję bardzo.
Ja tu maluję. Dobra, maluj, kurwa.
To we dwóch.
Co wy piszecie, kurwa, debile. Nie, no i będę musiał was timeoutować, kurwa, za to.
Ty gość tutaj byli.
A jak tutaj piszemy jeba...
Gość.
Kurwa.
Co?
Czemu się tak chujowo maluje? Że mi samo maluje.
Jak ty nawet przy ścianie nie stoisz do chuja.
Jak nie?
No przecież ty stoisz przy aucie.
Pojebałeś.
Fajnie napisałem? Co ty kurwa robisz ty?
Nie, bez awantury, nie, poczekaj,
Ty zamknij dupę ty!
Co ja?
Uspokoisz się kurwa czy nie?
Hej, a ty w wojsku byłeś? Hej?
Tutaj, kurwa, ogólnie tutaj na tym rewirze?
tak, co, kurwa?
A ja jestem byłym formozą kurwa i co?
Ja nie wiedziałem.
No i co, a ja kurwa pod gromem kurwa, czerwone berety.
A, jesteś pewien? To melduj kurwa kocie! Szweju melduj!
Ty kurwa kocie, ty będziesz pił mleczko kurwa
Ty kocie kurwa melduj!
Ty kurwa, nie
Ty melduj, salutuj kurwa generałowi!
To, Kurwa, powiem ci tak.
Salutuj! Salutuj generałowi kurwa! Salutuj! Salutuj kocie!
Generał to jest kurwa kolega, generał kurwa łapie cię za łapę i co?
Słuchaj, jak ty wotowcem zwykłym jesteś, a mówisz kurwa!
Wotowcem, kurwa,
Wotowiec zwykły kurwa z krwi widać kurwa!
Dobra, weź tam śpiesz.
Dobra, weź szweju, ty wotowcu, ty weź kurwa idź tył naprzód kurwa!
Ty masz na nazwisko kurwa.
To kurwa są złotowce World of Tanks tak zwani po prostu,
Nie, to jest kurwa wojsko ochotnicze kurwa jebane, ty jebać
no wiem.
Kurwa.
Czołgami możecie pokierować wyżej.
Chodź pogadamy.
Szweje.
Dobra, dawaj Pietrucha teraz na 27, bo już ten.
Widzicie jak ja napisałem fajnie? Jebać Ankę kurwę.
Co napisałeś?
Jebać Ankę kurwę.
Dawajcie tak napiszemy.
Tam dalej, nie.
Na chacie. Dawaj, wsiadaj.
Co, zabijamy?
Ej, ale zobacz nasze malu tam.
A gdzie są?
No chodź.
Tam, no krzyczymy, chodź.
Tam munduru nie masz?
Czekaj, to
no bo, dobra, nie, zakładam mundur, kurwa. Zakładam mundur, rzeczywiście jest, ten jest taki se.
Dobra.
Kurwa.
Dziękuję za suba. Mundur i czapa budzi respekt? Właśnie, kurwa, no. Że to widać, kurwa, że nie z pierwszej łapanki jestem.
Dawaj, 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 dawaj!
Pierdolone CGF-y, kurwa.
Jebać cię! <laughs> Muszę się przebrać.
Po co, po co? Przecież dopiero się przebrałeś.
Wiem, ale nie czuję się w tym dobrze.
Okej, no
Słuchaj, ten żołnierz jak nie miał do mnie respektu, bo nie miałem munduru. Nie miał respektu, bo nie miałem munduru.
No to zakładaj mundur, zakładaj mundur.
Tak, wiem właśnie. Nie mają do mnie ludzie respektu, jak nie mam munduru. Dziękuję za suby wszystkim.
A ty, a ile ty masz takich ubrań w ogóle?
Coś dużo mam w sumie. A ty?
<laughs>
Ty masz chuj chyba, nie?
No tak, coś tam ma, coś tam ma. Dawaj tak, tak jest gitara, chodź.
Zajebiście.
No i to jest kurwa styl.
Jedziemy napisać coś na komendzie ogólnie, dobra?
Dobra. A masz spraye?
Mam spraye, dam ci jednego, bo ja też w ogóle cały czas mam jeden napis w głowie, który chcę napisać.
A co robi taki Piterek Purkerek na przykład teraz?
Chuj, on to jest zawsze wiecznie zalatane, ja nie wiem, ja tu teraz pcham towar, jestem skupiony na tym. I kurwa od w sumie 2 czy 3 dni w ogóle nic nie dymię, no bo kurwa muszę zrobić siatkę klientów, rozumiesz?
Czaję, czaję. Ja to ci powiem. Ja to ci powiem, stęskniłem się za Los Santos.
Mówiłem ci to wczoraj.
Ale zobacz, teraz będę codziennie. Nie cieszy cię to. Nie cieszy cię to. Ha!
Cieszy mnie to.
Nie cieszy cię to.
Mam nadzieję, że nie będziesz mi porwał już więcej lat. Wczoraj najebałeś mi ambarasu. Już nie rób tego więcej, proszę.
To przez to, że jesteś Zanką, zapomniałeś o mnie.
Nie zapomniałem o tobie.
Zapomniałeś o tobie. Jestem dla ciebie już nieważny. Nieważny jestem.
No kurwa, to już... Co to jest?
O kurwa.
O kurwa.
O ja pierdolę. Ej, daj mi też, też coś napiszę.
Czy Bolo... <coughs> Dax na 5 City? No Bolo i Dax też będą na 5 City grali, no. Bolo już w ogóle ma WL-kę. On chciał teraz wejść, ale jest chuj, nie? No ale wejdzie Bolo. Napisz Lucy C, kocha B na B. Można napisać zaraz. Ale ja nie mam spraya. Nie mam spraya. Żeby mi spray.
Melduj! Melduj!
Masz puszkę, masz puszkę, trzymaj puszkę.
Co mam napisać?
No ja napisałem śmierć kurwom i frajerom, wolność ludziom i złodziejom.
Dobra.
Kurwa, mam za długie zdanie.
No gdzie wy jesteście, bo my komendę malujemy. Ale tam też coś malujecie, czy co? No dobra, dobra, jedziemy tam zaraz z księdzem.
Dobra, uszy słyszą, oczy widzą, usta milczą.
Jebać ty kurwi.
Hej, napisałem oczy widzą, uszy słyszą, usta milczą. HWDP.
Dobrze, dobrze, dobrze.
A widziałeś tu, jakiego narysowałem tego? Chodź ci coś pokażę.
Saszka wam.
Saszka was here.
Ty, Saszka, sprawa jest w ogóle.
Dobra, musimy coś odjebać. Ja chyba na razie się muszę pobujać sam, żeby odnaleźć się.
Przesiądź się, przesiądź się.
Gawari.
No przysiadaj się.
Kto ja?
Nie, nie.
No.
Ty, Saszka, w ogóle ja tobie dawałem wcześniej jakiś siuwak, jakiś towar.
Nie, nie.
A nie chciałbyś sobie polatać na większą skalę?
O, a z czym? Z mewką, da?
No, z mewką, tak, no.
Ej, weź mi ogarnij jakieś auto, ja muszę coś ogarnąć.
Kurwa. Ale jakbyś mi dał dobry procent, bled, bo kurwa...
Auto?
Prawo rozlatałem na takim chujowym procencie, to w ogóle nieopłacalne było, bled. Więcej czasu marnowałem, jak mi się to opłaciło.
To czekaj, Saszka, pogadamy, ja tylko mu to auto teraz skołuję.
Ale... Хорошо.
Dzięki.
Jest, dobra.
Dobra, bo każdy ma tu jakąś robotę do załatwienia. Każdy ma coś. A ja potrzebuję prostych rzeczy. Potrzebuję pistoletu na pewno. Kurwa, ale lak. Potrzebuję pistoletu, potrzebuję czego jeszcze? O, afera jakaś.
Przepraszam, co tu się dzieje?
Dobry, dobry.
O, pan generał.
Co tu się dzieje?
Panie generale.
Czołem, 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 co tu się dzieje?
Panie generale, raportuję, była użyta flara.
Salutuj, salutuj, melduj. Melduj!
Panie generale, została wystrzelona flara bez żadnego rozkazu oraz ostrzeżenia w obywateli z mojej prawej.
Dobra, kto dyżurnym był?
Dyżurnym
Kto kurwa dyżurny był?
Snispol!
Dobra, Snispol, wystąp!
No jak to?
Wystąp!
Słucham.
Ale, ty, powiedziałem wystąp, ale powiedziałem... Ale baczność, baczność, kurwa, baczność.
Nie, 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 proszę pana, ja jestem inspektorem policji, ja nie będę panu salutował.
Dobra, czemu wystrzelona była flara?
Nie mam pojęcia.
To kto kurwa pojęcie ma mieć? Kto kurwa pojęcie ma mieć?
Ludzie, którzy ją wystrzelili, generale.
Generale, ser! Z jego lewej! Policjant w czarnych włosach, ser!
Ty?
On będzie wiedział.
Ty wystrzeliłeś flarę? Ha?
Nie, nie, ja byłem obserwatorem.
Boże, Nie, nie!
Hej, maleńka. Dobra, wracając.
Dobra, to my jedziemy.
Dobra, to my jedziemy.
Tak, powodzenia.
Chłopaki, nic nie wskuram. No, próbowałem, ale sami wiecie jak jest. Nie da się.
Generale, tym się trzeba zająć, tym się trzeba kurwa zająć.
Zajmiemy się, zajmiemy się, zrobimy bunt obywatelski. Trzeba zebrać jak najwięcej osób i zbuntować się przeciwko systemowi. Doprowadzę was do sukcesu, panowie. Niech żyje wolne, niech żyje wolne Los Santos!
Niech żyje wolne Los Santos!
Anarchia, skurwysyny!
Spocznij, spocznij już.
O, spocznij, spocznij.
Generał idzie.
Dobrze.
Dziękujemy, generale, za interwencję.
Nie ma sprawy. Wiecie, do kogo się zwracać, chłopaki, jak będzie jeszcze problem.
Jak najbardziej, generale.
Pan generał!
A, cześć maleńka.
Dzień dobry!
Jak tam? Świetnie, świetnie dziś wyglądasz.
Dzień dobry! Witam pana generała. Jak dzisiaj się pan czuje dzisiaj, pan generał?
Można powiedzieć, że dosyć dobrze, a ty?
Bardzo zdrowo pan dzisiaj wygląda.
Waliłem mefę.
A, no to może dlatego pan taki jesteś, pan generał jest taki dzisiaj, taki spokojny dzisiaj nawet bym powiedziała.
W rzeczy samej jestem dzisiaj spokojny, bo...
No.
Jestem spokojny, spokojny dzisiaj miałem, to i jestem spokojny. Ale nie wyprowadzaj mi z równowagi, bo sama wiesz jak jest.
Dobrze, tak jest, tak jest, tak jest, generale.
Wróciłaś ze szkoły?
Tak.
Widzę, że tornister.
A jak ocenisz żabkę?
Żabkę?
Fajna żabka? tak, żabka.
Jaką kurwa A, to jest żabka, tak.
No żabka, plecak żabki.
Co tam trzymasz?
Wszystko tam jest.
Dildosy masz jakieś?
Apteczkę mam malutką. Co mam?
Dildosy.
A co to jest?
A nie, nie, nie.
Didolos? Didolos?
Dildosy.
W ogóle jak chcesz, to mogę ci kiedyś coś narysować graffiti. Mogę ci kiedyś coś narysować.
A ile masz lat w ogóle? A?
Zależy kto pyta. <laughs>
No powiedz, ile masz lat, że Marika.
Nie no, ja mam ponad 20.
Bawiłaś się już cipką?
Nie mów tak do mnie!
Nie mów tak, proszę, nie mów tak. Ale jak? Co to jest jakaś ryba?
Nieważne. Dowiesz się w trakcie.
Okej.
Słuchaj, co dzisiaj planujesz w takim razie, co?
Tak. No właśnie, porwali mnie, byłam tutaj zakładnikiem, byłam, tak jak wy mnie wczoraj porwaliście, też byłam zakładnikiem. Musiałam po wczorajszym dniu troszkę odpocząć, bo trochę dużo się działo, ale dużo szukałam pracy, wiesz, i byłam na rozmowie o pracę dzisiaj.
Pracy szukałaś, tak.
Tak, bo będę chciała właśnie iść do pracy, żeby coś robić.
Okej.
A pan generał gdzieś pracuje?
Słuchaj, dziewczyno, mam dla ciebie pracę.
Tak.
Mam dla ciebie pracę.
Ja, jaka praca?
Będziesz musiała się trochę tylko bardziej poświęcić, ale dobrze płacę, Nadasz się.
A z czym? A z czym? A z czym poświęcić?
Wsiadaj do auta, pogadamy.
Nie. Możemy tutaj pogadać, bo ja nie wiem, czy tutaj coś ode mnie przyjaciele nie chcą, wiesz?
Jasne. W takim razie pogadamy tutaj. Słuchaj, będziesz pracowała.
A generale, a masz numer? No?
Jasne, jasne, numerem telefonu też możemy się wymienić.
Tak, bo w razie co, bo tak, nie wiadomo, czy coś się nie wydarzy tutaj.
Wyślij mi strzałkę, strzałkę.
0, 5, 2, 4, 4. Dobrze, wyślę ci strzałkę. I jak pana generała zapisać? Pan generał.
Może być, może być.
Pan generał, dobrze, pan generał. Dobra. I daję ci już strzałkę.
Świetnie. A zaśniemy razem na wspólnym połączeniu, a?
A, proszę jeszcze raz, proszę?
Czy zaśniemy razem na wspólnym połączeniu?
O Jezu, powiem ci, generale, że jesteś drugą osobą, co mi tak proponuje. I o co tutaj...
Nie, czy to był Gori Gamora?
<laughs> Tak! <laughs> Tak, o, ale ty to masz łeb, ty to masz łeb.
<laughs> Wiedziałem, wiedziałem.
Ty masz...
Gori Gamora jest człowiekiem ode mnie, więc
<laughs> O, bardzo sympatyczny, bardzo sympatyczny, bardzo sympatyczny.
bardzo możliwe, że to właśnie... Nie wysłałaś mi strzałki, kochana.
Nie no, wysłałam ci.
Czy twój numer to...
Pan...
Nie wysłałaś mi.
Czy ja Czekaj, dzwonię do ciebie?
Nie dzwonisz do mnie.
Nie, nie, ja coś źle wpisałam.
Nie lękaj się, dziecino.
Dobra. Dobra, jeszcze raz, powtórka z rozrywki, bo ja mam problemy, wiesz, lekkie. Ja mam lekkie problemy.
Oj, problemy masz, naprawdę?
A ty masz problemy jakieś ze sobą?
Z erekcją.
Anoreksja. A no wiedziałam, że jest.
Erekcją.
To ja mam takiego przyjaciela, który byłby w stanie ci pomóc. Czy podałbyś mi jeszcze raz swoją wizytóweczkę, ponieważ coś tutaj pomyliłam?
Jasne, jasne, już ci podaję, kochana.
Dobra, super. Dobra.
Proszę bardzo, oto moja wizytówka. Podaję ci ją drugi raz.
O, faktycznie widzę błąd. Dobra, już jest wszystko okej, przepraszam.
Naprawdę? <laughs>
Tak. Dzwonię do pana.
Dobra, mam.
Jest.
Okej.
Ciekawe, komu ja wiadomość w ogóle wysłałam.
Nie wiadomo, nie wiadomo. Dobra, Paula, tak? Paula waifu.
Dobrze, panie generale, jakbyś potrzebował pomocy jakiejś, czy coś, to zawsze ja pomogę. Jakby trzeba pogadać, czy coś, tak?
Oglądasz anime? Kurwa, ja oglądałem. Jak byłem w twoim wieku, oglądałem też.
No, a jaki?
Avatar.
Co oglądałeś? Co oglądałeś?
Avatar, kurwa, legenda Anga.
O, to jest super!
Niezłe, nie? Niezłe, nie?
Fajne, fajne. A chciałbyś jeszcze coś obejrzeć?
Ha. Jasne, jasne.
Lalala. To ja ci normalnie mogę zrobić całą listę, całe anime, nad mangi, jakikolwiek co lubisz. Mogę normalnie, wiesz, zaraz wyciągnę tutaj, wiesz, jakiś swój notesik wyciągnę i normalnie mogę zaraz wszystko ci mogę ci normalnie tutaj wszystko pozapisywać. Co lubisz? Jaki jest twój ulubiony gatunek oglądania jakichś filmów czy czegokolwiek?
Hentai.
Okej, to z tego, dobra, to się wyklepie. Dobra, a jakie masz, ojejku, troszkę mi za... A lubisz komedię?
Porno, porno lubię.
A lubisz może fantasy?
Fantasy, fantasy, tak, tak, gdzie kosmici kurwa atakują.
O nie. Okej, kosmici, fantasy.
Ja czuję, Wafel, że wy jeszcze besties będziecie z panem.
<laughs> Besties!
Besties!
I będzie... A powiedz mi, generale, założyłbyś taki plecaczek i będziemy mieli matching outfit?
Jasne, jasne, założę, założę.
Naprawdę?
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 Naprawdę? Dobra, ale zrobisz mi tą listę czy nie?
O, it's so cute! Dobra, zrobię ci listę, tylko muszę się przygotować.
No dobra, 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 w takim razie...
A lubisz kobitki czy mężczyzn?
Mężczyzna, kobietki też. Wchodzą.
O, to ja ci od buta mogę ci polecić. Ja normalnie wyciągaj notesik jakiś, ja ci już mówię. Wyciągnij. A lubisz, wolisz czytać? Wolisz czytać czy wolisz oglądać? Czytanie jest lepsze jak coś.
Ja nie umiem czytać, pisać tylko potrafię.
Kurde, a...
To zapiszę.
Dobra.
Ale mam kolegę, co umie czytać.
Ej, no to idealnie. Ty ogarniasz sobie kolegę, który normalnie do ciebie czyta i ci pokazuje obrazki i wiesz, i to się kręci.
I wali do konika.
<gasps> No jak lubią panowie, no to mogą sobie tam robić jakieś szmery, bajery, jazdy, nie jazdy.
Nie.
Dobra, zabierz sobie BG Alex, to jest pierwsza propozycja.
B, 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 G, B...
BG Alex, tak.
Kurwa, czekaj! B, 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 G, B, G, B, G, D, A, Alex,
Dobra, dobra, nie, na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie. BG, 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 Alex, dobrze, dobrze.
B, kurwa!
Na spokojnie, nie denerwuj się, wszystko się wyklepie.
B, B, G, B, G, Alex.
BG, Alex, ojejku, to będą problemy, jak będę jeszcze podawała. Dobra, to tak, to teraz kolejne. Anti-PT.
Antifa, Anti, D, D, P,
Anti-PT. Nie, nie, Didi. Didi to zły, ble, ble, ble.
możemy. A, ja, jasne, jasne,
Ojej, ojej.
<laughs> P, D,
Anti-PT. Anti-PT.
D, T, B, D.
PT, tak, super.
Okej. <laughs>
Dobrze, lecimy dalej, lecimy. No, no.
No, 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 dalej.
Ej, dobra, genera, to pojedźmy gdzieś, chodź.
Jasne, jasne, możemy gdzieś pojechać.
Chodź. A masz jakąś